Tutaj pod tymi dwoma punktami zapiszę teraz równanie prostej, żeby pokazać Ci, że współczynnik a, który występuje w tym równaniu, nazywamy współczynnikiem kierunkowym prostej. I ten współczynnik kierunkowy, współczynnik a, możemy policzyć z takiego wzoru. Ja zapiszę wzór, który znajdziesz w tablicach maturalnych. W podręcznikach natomiast jest troszeczkę inny. Zamiast literek A i B występuje we wzorze w podręczniku jedynka i dwójka. No, z tego wzoru łatwo odczytać, że chcąc policzyć współczynnik kierunkowy prostej przechodzącej przez punkty AB, wystarczy w odpowiedni sposób podstawić współrzędne punktów, przez który ta prosta ma przechodzić. No więc wstawiamy na początek taką różnicę. 12 odjąć 7. W mianowniku natomiast odejmujemy od dziewiątki trójkę. 12 odjąć 7 to jest 5. 9 odjąć 3 to 6. I to jest współczynnik kierunkowy tej prostej. 5 szóstych.